Cześć, z tej strony Mariusz. Dawno mnie nie było. Już pewnie niektórzy zapomnieli, że taki kanał istnieje. Ale jakoś tak odpuściłem sobie trochę akwarium, odpuściłem sobie nagrywanie. Nie było troszkę też czasu. Baniak generalnie żył sobie swoim życiem. Zmian jest sporo. Nawet miała być likwidacja, ale plany się troszkę pozmieniały. Z tych większych zmian, jak widać, nie ma już S P S-ów żadnych praktycznie, z wyjątkiem tych talerzowych Montipor i jakichś tam pozostałości, które oblały skałę. S P S-y, L P S-y z dołu trafiły do góry. Jeszcze jest trochę ciemno, bo dopiero niedawno się światło włączyło. Boki są trochę przyciemnione, muszę podnieść lampę wyżej, bo zmieniłem lampę. Tak z przekory chyba i z ciekawości wisi nad zbiornikiem teraz Mars Aqua trzysta watów. Chińczycy go reklamują jako trzysta watów, ale tak naprawdę on pobiera około stu osiemdziesięciu do dwustu. W tej chwili diody świecą bodajże z, tak, czterdzieści na czterdzieści procent. Przyzwyczajam na razie korale do, do LEDów. Może najpierw dlaczego L P S-y same, a S P S-y wyleciały? Z tego względu, że już chcę ten zbiornik zrobić na taki, co się w słodkim nazywa low-tech bodajże, w sensie jak najmniej chcę przy nim robić. Tam swego czasu balinga szło już ponad dwieście czterdzieści mililitrów i przyznam szczerze, że to też gdzieś tam pilnowanie, rozrabianie, mega mnie to irytowało. W chwili obecnej baling jest, znaczy jako tako, tego typowego balinga nie mam. Jest podpięte A T I Pro, to Essential Pro bodajże, te dwie butelki. Schodzi mi tego w tej chwili po dwadzieścia mililitrów na dobę. I jest podpięte V S V, idzie go pięć mililitrów na dobę. L P S-y poszły do góry, poprzekładałem te goniopory, one tam u góry odżyły, one jeszcze będą większe, tylko jeszcze nie zdążyły się napompować od rana. Piasek już jest ładny, bo wjechała babka. Dlatego też taki syf pływa w wodzie, bo ona jest dopiero od dwóch dni. Tak czekałem z tym filmem właśnie, aż kupię tą babkę i ten piasek będzie ładniejszy.
Jeżeli chodzi o reakcję korali na ledy, to na pewno marudzi ta różowa goniopora. Może być dla niej za mocne światło, dam jej jeszcze kilka dni i ewentualnie ją przełożę. Tej lampy A T I sześć razy trzydzieści dziewięć, co miałem, nie sprzedaję jeszcze, no bo gdyby był dramat jakiś, no to będę musiał szybko reagować. Poza tym korale się, jak widać, pompują. Jak babka weszła, to w ogóle już mają, są szczęśliwe, bo tego syfu tyle w wodzie pływa, że mają co jeść cały czas. Przybyło mi trochę ryb. Miałem taki projekt, chyba nie było go jeszcze, nie nagrywałem wtedy. Chciałem mieć same garbiki i było ich dziesięć, no ale niestety mam za mały zbiornik i zostało w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, licząc z loretką to pięć sztuk. Bo to też garbikowaty, jeżeli się nie mylę. A jak się mylę, to mnie poprawcie, proszę. W komentarzu. Chloropterus ten wargacz przyjechał. I taki duży pokolec. Kupiłem Strigosusa, nie Strigosusa, tylko Striatusa. Przysłali mi Binotatusa. Miał być S M. Przy rybie, która rośnie czternaście piętnaście centymetrów, S M to jest kilka centymetrów. A przysłali mi rybę, która ma jedenaście dwanaście centymetrów. No spora jest w każdym razie. Już mam dla niej baniak, jeszcze chwilę popływa u mnie. Generalnie to ona tak nie kołuje tam cały czas. Jak się irytuje, to tak kołuje tam z tyłu. Je ładnie. Coraz grubsza. Pójdzie na siedemset litrów. Tylko jeszcze się nią nacieszę chwilę. Założyłem siatkę na zbiornik, ale to już będzie z tego całkiem osobny film, tak samo jak i o lampie może jeszcze. Siatkę założyłem, żeby mi ryby nie wyskakiwały, bo mi wyskoczyła dekora i, i coś jeszcze mi wyskoczyło, już nie pamiętam. O, mój pies sobie właśnie sapnął. Tudzież ziewnął. Jeżeli chodzi o parametry, jakie są w tej chwili w zbiorniku, to są N O trzy jest około pięciu, P O cztery jest, ostatnio było zero zero jeden, tak, wysokie było P O cztery, aczkolwiek już, już, już widzę po koralach, że zaczęło spadać, bo się pompują z powrotem. Nie wiem, czym to było spowodowane. Zacząłem ostatnio dość sporo karmić suchymi pokarmami, ze względu na tego, że mam tego pokolca.
I mam taki pokarm, który jest z algami i pod kątem tej ryby tak troszkę więcej tego suchego daję. I chyba to będzie przyczyna. No muszę potestować, posprawdzać. Też piasek był dość mocno zasyfiony przez pierwszy dzień tej babki, to yy, no tutaj po prostu prawie korali nie było widać. Teraz i tak jest spoko. Zszedłem całkowicie z podmian. Myślę, że do nich wrócę, ale chcę zobaczyć, jak zbiornik z miesiąc, dwa pochodzi na samym A T I. Już kupiłem test I C P aquaforestowski i za miesiąc, dwa sprawdzę sobie, jak to wygląda na samym A T I. Czy jest potrzeba robić te podmiany, czy nie. Korale są teraz na tyle niewymagające, że, że może okazać się, że będę miał spokój z podmianami i będę je robił powiedzmy tam raz w miesiącu. Z bakterii Prodibio leję i o tym chyba jeszcze nie mówiłem, są takie bakterie, które mają tyle samo zwolenników, co przeciwników. Nazywają się akwasen, akwesan. A, aż sprawdzę, sekundę. Akwesan to są bakterie probiotyczne do oczek wodnych. Nie widzę u nich jakiegoś tam spektakularnego działania w nich, aczkolwiek na pewno, na pewno woda na początku się robi mętna, a potem jest super klarowna. Sorry, że tak ciemno to nagrywam, ale nie chcę rozkręcać jeszcze lampy mocniej. A też widzę, że już na ledach będzie całkiem inaczej, no bo te, o ile świetlówki wypełniały te półcienie i to wszystko, co tu jest czarne, tam było jakoś tam w pół, pół tony jakieś były. Tak w ledzie, żeby korale nie były prześwietlone na filmie, to trzeba, kurczę, przyciemnić to. Ale mam nadzieję, że przynajmniej kolory korali będzie widać. Odpieniacz dalej ten sam, Red Sea, ta trzysetka. Wsadziłem watę do sampa ze względu na tą babkę. I tak sobie jakoś leci. Przez dłuższy czas nawet testów nie robiłem. Jako że korale tam jakoś nie narzekały, to nie robiłem, ale przez to właśnie poszło to P O cztery, bo nie pilnowałem, żadnego absorbera nie wkładałem.
Teraz tak troszkę się ruszyło, kupiłem tą lampę. Lam-, tą lampę kupiłem tak troszkę z przekory, bo zawsze wszyscy negowali te Chińczyki, te lampy i generalnie one mają złą opinię. Aczkolwiek, y, sytuacja wygląda następująco. Te lampy przeważnie kupują ludzie, którzy dopiero zaczynają z akwarystyką. Mają małą wiedzę, niestety są w gorącej wodzie kompanii i śmiem twierdzić, aczkolwiek mogę się mylić, że gdyby mieli najlepszą lampę świata, to wtedy i tak by ten baniak padł z tym, co robią. I korale by nie rosły. Aczkolwiek, no mówię, mogę się mylić. Zobaczymy. Jeżeli ten, tutaj, tutaj te L P S-y będą ładnie rosły i miękasy, to znaczy, że ta lampa wcale zła nie jest. Minusem jest to, że jak się ją mocniej rozkręci z białym, to jest, taki fiolet, jest taka fioletowa poświata. Aczkolwiek jak na lampę, którą wyrwałem w dzień singla, ten jedenasty jedenasty, za pięćset chyba dwadzieścia złotych u Chińczyków i szło to z Niemiec aż dwa dni, może trzy, to lampę uważam za, za rewelacyjną, bo chyba nawet D E by nie zrobił w takiej cenie. Na pewno muszę ją wyżej podnieść, bo te boki są faktycznie trochę przyciemnione. A wtedy ją po prostu bardziej rozkręcę. Może kiedyś jakieś świetlówki dołożę, no ale to nie chodzi o to. Chodzi, chodziło o to, żeby ją założyć, zobaczyć, jak będzie wyglądał zbiornik i czy będzie się go dało na chińskiej lampie, e, poprowadzić. Czy problemem są ludzie, czy problemem faktycz-, faktycznie są te lampy. O, jest koparka z przodu. Po L P S-ach nie sypię, więc jestem zadowolony. No na razie mówię, no jest ten syf. Na, na te piątkach byłoby dużo mniej widać. Aczkolwiek, no mówię, test jest testem, zobaczymy. Telefon, bo zmieniłem telefon i strasznie głośno nagrywa. W sensie ten mikrofon zbiera niesamowicie i te wiatraki, one nie są jakieś mega ciche, ale wiatraki strasznie zbiera i w ogóle akwarium wydaje się dwadzieścia razy głośniejsze niż jest. No i tu są prawie wszystkie ryby wyszły do karmienia. Fajnie było, gdyby jeszcze babka leukotenia wyszła. A ostatnio babka w ogóle mi zjadła. Eee, kupiłem babkę Pulearis do kopania, no i mi ją zjadła. Męczyła, męczyła, aż ją w końcu zjadła. Niby spokojne, ale jak się uprze, to rybę zje. Dobra, bo to już dwanaście minut. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę w kom-, w komentarzach. Teraz na bieżąco będę starał się robić te filmy, to będzie widać, czy te korale rosną i czy, czy dają radę. Jak nie, to będziemy szybko zmieniać na te piątki z powrotem.
Myślę jeszcze taką małą zmianę zrobić odnośnie skały, bo ta z prawej strony ta skała cała jest do wymiany. Ona jest tak obrośnięta, że już jest dramat tam. I tu też jest temat osobny, bo będę myślał o skale, budowaniu zbiornika na nowo. Ale mi się po prostu nie chce na tą chwilę. Obiecuję, że zrobię film, jeżeli, jeżeli zacznę działania w tym temacie. Trzymajcie się. Dobrego dnia życzę. W ten trzynastek, czy ten trzynastego piątek. Nie po polsku mówię, wyszedłem z sprawy. Dobrego dnia, hej.